Chciałbym mieć czasami ciebie tutaj blisko obok siebie, żebym wiedział, że jesteś. Nie musiałbym nawet z tobą rozmawiać, nie musiałbym nawet pytać o nic. Po prostu taka świadomość, że ktoś tam jest, że ktoś tam czeka, że ktoś myśli, że ktoś potrzebuje nas, że ktoś się martwi, boi. I to też pokazuje, że taka świadomość często zmienia naszą perspektywę na życie. Że ta świadomość jest bardzo ważna. Jak my widzimy siebie, jak my widzimy ten swój dzień. Świadomość, co możemy zrobić, co możemy sobie dać, ile chcemy jeszcze sięgnąć tego życia. To jest bardzo ważne. I często ta świadomość jest trudna do osiągnięcia, kiedy właśnie nie ma tej osoby, kiedy nie ma tych rzeczy. Takie poczucie. Dlatego ważne jest, żeby czasami sobie po prostu to wymyślić, wyobrazić. Nawet powiedzieć sobie, nie ma tego, ale ja i tak to mam. Ja i tak to będę miał. Ja i tak to zrobię. No bo tak będzie lepiej. Trzeba sobie pomagać w tym świecie. Trzeba sobie pomagać, bo, bo nikt nam nie pomoże. I trzeba sobie wyobrazić, że to jest nasze. Że możemy to zrobić. Że jesteśmy w stanie wygrać. Razem damy radę. Boom.